Siemaneczko drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pootwieramy sobie paczki, które nazbierałem przez mecze w FIFA 22 i parę informacji, co dalej z serią z Farmera. No ogólnie to zaczniemy od razu od Farmera. Moja ekipa, z którą nagrywałem odcinki i z którą miałem nagrywać kolejne odcinki, się wykruszyła. Zostałem sam i no już nie będzie odcinków z Farmera, chyba że zmontuję jakąś nową ekipę. Może z wami, jak ktoś będzie chciał. Nie wiem, zobaczymy. Jeśli ktoś z was by chciał ze mną nagrywać, to niech da w opisie swoją nazwę z Discorda i ja go po prostu dodam i tam sobie uzgodnimy co i jak. No nic, zabieramy się za otwieranie paczek, nie? Pierwsza idzie złota paczka. Zobaczmy, kogo nam się uda trafić. Hiszpania, napastnik Carlos Fernandez. Coś mi to mówi. Dobra, lecimy z kolejną paczką. Tu jeszcze mamy Werę. Oni są niewymienni, także no zostawiamy wszystko. I lecimy z kolejną paczuszką. Duża złota paczka premium. Sprawdźmy. 24 karty, 7 rzadkich. O, tu coś może być ciekawe. No nie. Bramkarz. To chyba dzięki temu bramkarzowi Barcelona przegrała mecz. Lecimy dalej. 83, także nawet, nawet. Madison, jakiś Suarez inny. Dobra, potwierdzamy wszystko, lecimy dalej. Aha, oni są tu, to ich damy tutaj. Szybka sprzedaż, potwierdź, na razie. I kolejna paczka to duża złota paczka premium również. Sprawdzamy, co nam się tutaj trafi. Uwaga. Co my tu mamy? Nawet nie wiem, kto to. Zobaczmy, może pozostałe karty będą lepsze. Ej, Polaka mamy, bramkarza Drągowskiego. Fajnie, fajnie. Ej, Dawidowicz jakiś też jest, którego też nie znam. No, sprawdźmy dalej. Kontrakty się zawsze przyda. O kurde, o kurde. Czyżby nowy strój dla mojej drużyny się szykował? Co tutaj mamy? Liga Menadżera. Dobra, asysta, maestro. Fajnie, fajnie. Potwierdzamy karty. Ją dajemy szybka sprzedaż. Potwierdź. Teraz idziemy z lepszymi paczkami, widzowie. Paczka dwóch piłkarzy. Zawiera dwóch piłkarzy, w tym jednego rzadkiego. Sprawdźmy to. Może jakimś cudem w końcu Messi nam się trafi. Uwaga.
Przecież to kurwa jest Silver, a nie rzadki. Co do chuja? Coś się zjebało. Bez kurwa komentarza. Oj, nie, nie. Tu to samo. Paczka dwóch piłkarzy. Zawiera dwóch piłkarzy, w tym jednego rzadkiego. Chcę to widzieć. Już się boję. Napastnik. Izak. Miln. Ej, tego gościa gdzieś widziałem. Dobra, potwierdzamy, bo sprzedać ich nie mogę. I uwaga. Rzadki piłkarz 75+. Kto to jest? Portugalia. Napastnik! Kurwa, już myślałem, że Ronaldo, nie? Andrea Silva. No wkurwił mnie, nie? No. Nie wierzę. No nic. To by było na tyle z paczek. Ej! Aha. Nie no, szkoda mi pieniędzy na to. Dobra. Tu wam jeszcze pokażę mój skład na szybko, jak już jestem. Jak się prezentuje skład. Na napastniku Suarez. Lewy skrzydłowy Aubameyang. Marco Asensio na prawym skrzydle. Lo Celso na środkowej pomocy i Benzema też. Próbuję go zmienić na PS-a, na prawego skrzydłowego, ale jeszcze nie mam karty zmiany. De Jong na środku, na lewej obronie Estupinan, na środku obrony Koundé, bo mój zawodnik tutaj... O, już nie ma, dobra. Miał czerwoną kartkę i musiałem go zdjąć. Dobra. Kurde, znowu się to zmieniło gówno. Dobra. Langlet na środku obrony. I prawa obrona Carvajal. A na ławce Mink, Hamsik, Rossi, Nunes, Visca, Lazari, Vardy. Tego to kurwa no wam nie wypowiem. Stefano. Isco, Pik, Griezmann i Minego Klopp.
Nie będę wam się tu kurwa chwalił, ale tu jeszcze mam od zajebania kart. Na wypożyczeniu to nawet ich nie biorę do gier i tu się tylko zbierają. I to tak jeszcze mam Fodena, Havertza, Fernando, Cavani, De Gea, <laughs> Maguire, Ibra. Ten to mi tyle kurwicy tu przyniósł, nie? Miałem go w pierwszym składzie i każdą akcję mi niszczył, nie? Każdy mecz. Nawet nie umiał strzelić, go wyjebałem. Znaczy tu była taka opcja, wyślij do klubu, nie? Ja myślałem, że po prostu tą kartę wypierdolę tak do śmietnika. Ale się okazało, że po prostu chodzi o ten mój klub. Że nie jest brany pod uwagę. Dobra. No nic, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.